Program współdziałania, który jest nowością na polskim rynku, występuje w różnej formie już w około trzydziestu krajach na całym świecie. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku jako pierwsza w Polsce przystąpiła do programu firma S I G, decydując się tym samym na ścisłą współpracę z Krajową Administracją Skarbową.
S I G jest dostawcą materiałów budowlanych. Jest częścią grupy kapitałowej notowanej na londyńskiej giełdzie papierów wartościowych. Działalność spółki opiera się na dostarczaniu wysokiej jakości towarów zarówno dla dużych podmiotów, jak również dla małych i średnich przedsiębiorstw zlokalizowanych w całej Polsce.
Stale zwiększana intensywność działań operacyjnych, duże, ciągle wzrastające wolumeny sprzedaży automatycznie generują zwiększenie poziomu zadań i ilości rozliczeń z kontrahentami. To natomiast przekłada się na wzrost ryzyka w obszarze rozliczeń podatkowych, między innymi z tytułu V A T i C I T. Oczywiście w firmie istniał wypracowany system zarządzania ryzykiem, jednak ambicją osób zarządzających było zwiększenie komfortu prowadzenia działalności operacyjnej. I gdy tylko taka szansa się pojawiła, skorzystaliśmy z niej, przystąpiliśmy do programu współdziałania.
Głównym założeniem programu jest ścisła i stała współpraca podatników oraz Krajowej Administracji Skarbowej, realizowana poprzez podejmowanie czynności zmierzających do przestrzegania prawa podatkowego w oparciu o wzajemne zaufanie, transparentność oraz współpracę obu stron.
Udział w programie współdziałania oznacza utrzymanie wysokiego poziomu compliance, ciągłą pracę nad ulepszaniem procedur i łatwiejsze, bo z silniejszym wsparciem K A S, dostosowywanie do nowych przepisów i zmian w prawie podatkowym. To przekłada się na pewność poprawnego stosowania prawa podatkowego w czasie teraźniejszym i poprawia przewidywalność wydatków związanych z obciążeniami podatkowymi. Co istotne, takie zabezpieczenie funkcji podatkowej pozwala skupić się na biznesowych aspektach prowadzonej działalności gospodarczej.
Spełnianie wysokich wymogów i przestrzeganie wysokich standardów compliance w obszarze podatkowym buduje silną pozycję i zaufanie do S I G nie tylko w stosunkach z K A S, ale daje także lepsze możliwości współpracy z dużymi kontrahentami poprzez większą transparentność podatkową. Również pozycja polskiej spółki w międzynarodowej grupie kapitałowej uległa polepszeniu i teraz poziom zaufania do niej jest wyższy.
Szerzej o programie współdziałania rozmawiamy w kolejnych filmach. Zapraszamy do oglądania.